Czym jest dla Pana sprawiedliwość?
Czym jest sprawiedliwością? Nie wiem. To jest takie o, straszne pytanie.
Sprawiedliwość, no to mi się wiąże z uczciwością. No. Jak człowiek jest uczciwy, to jest sprawiedliwy.
Sprawiedliwość. Myślę, że jednym z najważniejszych pojęć przede wszystkim, czyli taką e, wagą, na której trzeba ważyć każdą rzecz i oceniać po to, żeby poznać właściwą wartość.
Być może sprawiedliwość jest wówczas, gdy osoby mają podobny poziom osiągniętych, nie wiem, talentów, posiadanych umiejętności.
Ale też może się zdarzyć tak, że dla jednego coś jest sprawiedliwe, a z drugiej strony jest niesprawiedliwe, więc właściwie nie ma, żeby tu i tu się połączyło.
Ważne, żeby nie mylić sprawiedliwości z równością, bo to nie jest to samo.
Sprawiedliwość to jest dla mnie w pewnym stopniu równość wszystkich.
Sprawiedliwość. Sprawiedliwość występuje wtedy, kiedy wszyscy, którzy w czymś biorą udział, są zadowoleni.
E, sprawiedliwość nie jest tam, gdzie jest prawo. Prawo to jest tylko zbiór przepisów, a sprawiedliwość tyczy się zawsze konkretnego przypadku.
Sprawiedliwość, no oko za oko, ząb za ząb.
Sprawiedliwość to jest coś, czego brakuje w dzisiejszym świecie, a powinno jednak istnieć.
Dlaczego wszyscy tak bardzo cenią umiejętność przyznania się do błędu?
Ponieważ każdy z nas lubi mieć rację.
No, do błędu ja wiem, no to się może przyznać człowiek, co ma charakter. No nie? Jak ma charakter, to się przyzna do błędu.
Umiejętność przyznania się do błędu jest jakby pierwszym krokiem do samodoskonalenia.
Akurat osobiście uważam, że umiejętność przyznania się do błędu wcale nie usprawiedliwia człowieka z dokonania tego błędu.
Co to znaczy być człowiekiem?
Być człowiekiem. Myślę, że ma to dużo wspólnego z byciem sprawiedliwym e, oraz jest to umiejętność kooperacji z innymi ludźmi.
To znaczy być empatycznym. To znaczy myśleć, umieć myśleć o innych, gdyż empatia ponoć odróżnia nas od zwierząt.
Kierować się własnymi zasadami, wartościami, słuchać sumienia, serca.
No bo człowiek y, po prostu ma uczucia, lubi kochać.
Mieć dwie ręce, dwie nogi i głowę.
Co ogranicza Twoją wolność?
Wolność? Myślę, że moja wolność raczej nie jest nieograniczona. Staram się żyć tak, jak chcę żyć po prostu. Robię to, co lubię.
Nie da się ograniczyć wolności.
Przede wszystkim sami ograniczamy swoją wolność.
Moją wolność ogranicza wszystko to, co mnie w jakiś sposób cieszy i denerwuje, a nie prowadzi do niczego konstruktywnego.
Przede wszystkim sam ograniczam swoją wolność, zdając sobie sprawę z konsekwencji, które by nastąpiły, gdyby moja wolność znalazła pełny wyraz.
Hmm, kultura. Kultura, społeczne relacje, znajomości, rodzina, e, społeczeństwo.
W sumie to rząd.
A kiedy dopuszcza pan możliwość manipulacji ludźmi?
W ogóle nie dopuszczam manipulacji ludźmi.
Moim zdaniem każdy człowiek manipuluje ludźmi yy, i to bardzo często, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, jest to mm, uniwersalny sposób osiągnięcia tego, co chcemy osiągnąć. Trudno mi jest to potępić i trudno mi jest powiedzieć, że jej nie dopuszczam.
Głównie jakichś tam interesach.
Eee, myślę, że jeśli ktoś ma takie umiejętności, to, to można permanentnie i w każdej chwili manipulować.
Na każdych zajęciach, które prowadzę, żeby osiągnąć sukces edukacyjny.
Zawsze. Ludzie, dajcie mi święty spokój, ja jestem niewyspany, dzwonię po policję.